Cicha premiera od Samsunga, mocna premiera od Xiaomi i innowacyjna premiera od Huawei'a. O tym pogadamy sobie w tym odcinku, ale najpierw ramówka. Zacznijmy od Samsunga, który wypuścił nowy line-up tabletów Galaxy Tab S10. Czuję się nieco zawiedzony, bo myślałem, że koreański gigant wykorzysta tą okazję do pokazania czegoś bardziej przełomowego. Pierwszą nowością, a w zasadzie jej brakiem, jest obecność tylko dwóch modeli. Dostaliśmy Taba S10 Plus oraz Taba S10 Ultra. Drugą dosyć szokującą nowością jest zastosowanie procesora MediaTeka 9300 Plus, a nie Snapdragona 8 Gen 3, co do tej pory nie miało miejsca. Możemy się domyślać, że chodzi o pieniądze. Jak zawsze. Poza tym oferują 12 lub 16 GB RAMu w wyższych wariantach Taba Ultra oraz minimum 256 GB pamięci na dane, z możliwością rozszerzenia o kartę microSD. Pozytywną zmianą jest przepiękny Dynamic AMOLED 2X z odświeżaniem 120 Hz i matową powłoką, którą możecie kojarzyć z S24 Ultra. I to w zasadzie koniec nowości, bo wprowadzenie standardu Wi-Fi 7 nie jest jakimś kamieniem milowym wartym uwagi. Podsumowując, to w zasadzie tylko kosmetyczny upgrade, ale z fajną promką na starcie, więc jeżeli nie macie jeszcze tabletu, to warto się tym zainteresować, bo możecie zgarnąć fajną dedykowaną klawiaturę. W Chinach jak zwykle dzieje się sporo. Tym razem do serii 14 dołączyły modele 14T oraz 14T Pro. Xiaomi 14T Pro to zdecydowanie mocna propozycja. Potrójny aparat obejmujący ogniskowe od 15 do 120 mm oraz główny obiektyw Leica Summilux z matrycą Light Fusion 900 to łakomy kąsek dla mobilnych fotografów. Do tego wyświetlacz o przekonnej 6,67 cala, AMOLED Crystal Res z 12-bitową głębią kolorów i szczytową jasnością aż 4000 nitów. To prawdziwy sztos. W specyfikacji widnieje MediaTek 9300 Plus z 12 GB RAMu oraz baterią 5000 mAh ze 120W HyperCharge'em. A to wszystko już za 3999 zł, więc brzmi rozsądnie. Ponadto do gry wszedł również nowy składak. Mowa tu o modelu Xiaomi Mix Flip, który do bólu przypomina mi Motorola Razr 50 Ultra, ale z pełnoprawnym Snapdragonem 8 Gen 3 na pokładzie. A teraz czas na prawdziwą innowację. Huawei pokazał pierwszego na świecie Trifolda. Huawei Mate XT, bo tak nazywa się ten cudowny kawałek technologii, wygląda jak milion dolarów. Od pierwszego rzutu oka widać przywiązanie do detali i jakość premium. W konfiguracji z jednym ekranem to zaledwie 6,4 cala, natomiast z trzema to już zawrotne 10,2. Ekran to oczywiście OLED, który jest wsparty procesorem Kirin 9010, 16 GB RAMu i przynajmniej 256 GB pamięci. Baterię o pojemności 5600 mAh możemy ładować z mocą 66 W, a zamontowane aparaty to prawdziwa petarda. 50-megapikselowy potwór ze zmienną przysłoną, optyczną stabilizacją i wsparciem AI to może być strzał w dziesiątkę.
O czym świadczy też liczba zainteresowanych. Ponad 6,5 miliona osób gotowych do wydania w przeliczeniu prawie 11 tysięcy złotych. To po prostu robi wrażenie. I to tyle na dzisiaj. Zerknijcie oczywiście na komputronik.pl, bo tam już możecie zakupić większość z tych sprzętów i oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz. Do następnego!